My, mali pomocnicy Matki Kościoła, wcale proboszcza nie żegnamy, lecz wiemy, że teraz posługą Bożą do innych Cię oddamy. Nie martw się, my Ci w tym pomożemy i z nowym misiem Rysiem dzieciom drogę do Boga pokażemy. Jednak pamiętaj również i o nas, proboszczu nasz szalony, i czuj się zawsze do nas zaproszony. Bo popcornu, bo my, bo my na każde Twe zaproszenie do Ciebie wpadniemy i pyszne lody zawsze zjeść pomożemy. Popcornu dorobimy, gofrem przegryziemy, a potem na dmuchańcach się wyszalejemy. Dziękujemy za wszystkie piękne kazania, naukę modlitwy i do Maryi miłości okazywania. Dziękujemy za nauki patriotyzmu, Polski szanowania i rodziców na mszach odpytywania. Wybacz te łzy, lecz wspomnień tak wiele. Mikołaj, różaniec i ferie w kościele. Festyny i bale, obfite wodą lanie, kolonie niezapomniane, bułeczki na śniadanie. Tak wiele zrobiłeś, byśmy Boga kochali i jako dzieci Maryi do nieba się dostali. I z serca zwyczajnie wszyscy dziękujemy i zawsze kochamy.